Mogę być kiedyś potworem. Mogę być potworem, kurde. Dzisiaj może zrobimy specjalnie, pójdziemy do tego. Ja, ja tu nigdy nie chodzę, ale do, zawsze tam chodzę, bo tam jest trochę bezpiecznie. Tam są wenty, są drzwi obok od razu. A tutaj są tylko drzwi. Wyskoki, jakieś dziwne rzeczy, szafki. To niepotrzebne te szafki tutaj. Ja nigdy szafek nie używam. Boxy Boo, co jest? Ale crash door shut. Poczy- widzowie. Dlaczego jest specjalny... S- o, bo on trwa minutę, dlatego taki długi. Ale te skille niektóre są głupie, bo tu specjalny skill pod to, że drzwi się zamykają. Specjalny skill pod to, że drzwi i łapki się zamykają. Specjalny skin, specjalny skill, który jest nawet ok do tego sabotażu. Ogólnie tych wszystkich, yy, nie wiem, wiesza, te, no, te, no tych rzeczy do robienia. Zabawkowych. Tych tasków. I też grabpaka, który jest według mnie najbardziej O P jednak. On w stylu jest najbardziej O P. Is it? Is it? Ej. Ej, czy... Czy te... Czy te bramy się zamyka? One się zamyka? Dobra, ten skill jest jakiś inny. Ja myślałem, że to jest o takie, nie może korzystać, a one się po prostu zamykają te drzwi. Coś ciekawszego to jest. Coś ciekawego. Co tam się jakieś bąbelki transformują? Ja widziałem, tam tabletki leciały, ale teraz jakieś bąbelki się tam robią. Nie wiem, o co chodzi. Aj! Okej, ja biorę, ja biorę. Dobra, nie będę takim chamem, nie zabiorę ci. Masz, ciesz się życiem. Ej, nie było zabawki? To coś jest... A, bo Teo nie jest zrobione. Wiecie co, widzowie, wydaje mi się, że w tym odcinku się dzieje trochę za mało akcji. Czas podgrzać atmosferę. No i crash door się zamknęły. Shit.
Patrz jak wiesz. Ale wjechałem. Jeżeli tu typ za chwilę przyjdzie, bo był ten walony. To się wkurzę trochę. A, shut doors. No i gówno. Ej, no to jest ciekawy nawet skin, nie wiedziałem. Oni go musieli chyba nowego dodać, no bo co? Nie przypominam sobie, żeby takie były. Toy part! Toy part! O nie, zabrał. Ależ... Sherlock Holmes. Ej, bo jest tam w ogóle takie... Ale laguje, nie zrobię nic, jak tak laguje. Ale co się dzieje? A on mnie do tyłu, ja już... Ej, tu jest dosłownie teraz Boxy, bo jest boksem. Ej, widzowie, ja tylko chciałem powiedzieć, że... Yy, byłem w sytuacji, gdzie nawet nie wiedziałem, co się stało. Czy widzowie teraz, ojej, oj, ale grasz słabo. Chodzi... Chcę trochę dramatyzmu dodać. Ja mogłem naprawdę y, dawno uciekać, kryć się po kątach, nie wiem, w szafkach co robić, a ja po prostu sobie chodzę, jak gdyby nigdy nic, w niego wbiegam, nie uciekam, bo tam po co na to uciekać, mogę w niego wbiegnąć. Trochę bardziej emocjonalnie do tego podejść. Aj, gówno. On mnie ściga. No nie. Lagi. No lagi! Co je... No i, no i słabo. Przegrałem. Ja pierdzielę, lagi, lagi, nie wiem, ja chcę coś, ja chcę bramę kliknąć, nagle mi laguje dwa F P S y, bo myszkę do góry wziąłem. Trochę X D. No i co? Zostawicie mnie, czy mnie uratujecie? To się szanuje.
Ale mi zamknęli na chama. Dobra, biegnę, biegnę. Chodźcie. O nie. Deadnął. Chciałem go uratować. Sorry, typie. Ojej, oj. Chciałem go uratować, ale nie pykło. Było chyba blisko już było, mi się wydaje. A, kurde. O. Boxy. A napiszę mu po prostu sorry. <laughs> Ja ten fuck you piszę. No, no, no. <laughs> Dobrze, dobrze rozumiemy się. Ja go też bardzo dobrze rozumiem. Ja rozumiem ogólnie ludzi. I wiem, dlaczego on ma do mnie ból dupy teraz. <laughs> Mogłem może po prostu grać, a nie, a nie próbować, nie wiem, schodzić za Boxing Boo. Chociaż później to on już tym samym zaczął. A. Dlaczego teraz ludzie tego, tego, takiego sabotaża używają? Czy to jest no, czy jeżeli rozumiem, jakby to był nowy, to wtedy o, nowy, dlatego używają, a tak to, to było dziwne, jakby po prostu używali, bo im by się podobało. Nie wiem, słychać jakby był wszędzie jednocześnie. Nawet tam, gdzie światło nie dochodzi. O fuck! Ja się odwracam tutaj. Surprise! Ja pierdzielę. Oj kurde.
Sorry, typie. Musiałem w imieniu większego dobra, czyli mojego. <laughs> Ale ucieka, co jest, jak ucieka. O, dawaj, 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 dawaj. On się na niego. On go cały czas chase'uje. O, trochę oberwał. A on jedzie do góry, dobra. Dobra, to walcz go. A, bo to jest ta, co ze sceny dziura. Aha, fajna dziura. <laughs> Ręce wychodzą z dziury. Totalnie niepodejrzane. Da się go przez podłogę? Nie da się na pewno. osiemnaście sekund. Dlaczego on idzie naokoło? Ej, a to znika? To totalnie znika. To nawet nie, że jest nieaktywny, to po prostu całe, całe znika. Jakim cudem? Jak to ja, ja, <laughs> jak to działa? Gdzie to się chowa? Lepiej nie będę się pytać. Może na co nie chcemy znać odpowiedzi. Nie działają. Patrzcie, jaka czarna dziura. No jak do tego? Jak... Ja, jak widzowie miałem... Jak, dlaczego nie mogę... Dlaczego... Dlaczego... Dlaczego szafki zamiast się, nie wiem, zamknąć na zamek elektroniczny, co by było mądre, bo tu wszystko jest elektroniczne, super, mega, hiper, no to to by było mądre, a one się automatycznie, zawiasy metalowe się otwierają i nie możesz wejść do środka, bo szafka się otworzyła. A, że, a każdy wie, żeby wejść do jakiejś rzeczy, trzeba ją najpierw otworzyć samemu. Nikt inny tego nie może zrobić za ciebie. P O V logika Poppy Playtime. To jak cały lore też taki zawiły. Nie wiadomo, o co chodzi. Ale ten ogon wygląda jak parówka. <laughs> Nie wiem co, jak to, nie wiem co to jest w sumie. No ogon, ale taki, nie wiem, z downem trochę. Taki ulany. Ej, no nie mogę chwytać tam, gdzie ktoś chwyta? Ale scam. O, no nie mogę, co jest? Ale się wszystko trzęsie, widzowie. Chyba dostanę drgawek.
Fajny w ogóle ten broń, patrzcie. Tutaj się robi popcorn. Fajnie to jest zrobione, że jak się przychodzi, to tutaj jest taka animacja robienia popcornu. A tutaj jest pan Bron, poczekajcie, pozwiedzamy go. To jest pan Bron, ma na imię Bron. Tyle z tego było. Pójdę górą, żeby było tak, wiecie. A jeżeli ten pociąg pojedzie w drugą stronę, to chyba kogoś zabije. Przecież już jestem nad nim i... I nie spierdzielaj. Oj, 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 chyba coś poszło nie tak. Coś poszło nie tak. Okej. Ciekawe, czy to do wzywania pociągu też nie działa, jak jest ten, ten sabotaż. A dobra, to ja mogę wyjść, bo... O, dobrze, że wyszłem. Bo jakbym nie wyszedł, to już by pociąg odjechał. On jest dead? Dobra. I come back. <laughs> G G. Okej. Fajnie było. Czy już byłem w takiej sytuacji, że musiałem go tam wykiwać tymi drzwiami, bo by już mnie zabił tam. Pewnie. Dlaczego ten pociąg stanął? Przychodzi sobie jakiś typek. E, mama mu kupuje skin, w ogóle cały karnet za pieniądze. O! <laughs> Easy! Mommy Long Legs, czy może teraz Huggy Wuggy? Huggy Wuggy, uciekam wentami, goni Huggy Wuggy. Klasyczny Huggy Wuggy jest najlepszy. Dobra, y, w sumie to nie wiem, y, o co chodzi i, i coś mówiłem, że o, mama kupi mu za pieniądze prawdziwe, nie wiem, za... Wy, Adaś, Boże, jaki Adaś, jakiś typek losowy, randomowy powie: mamusiu, a kup... A, pod shiftem mamy gusta, okej. Okay. Kup mi jakiś ten, ja, karnet. Kup mi karnet do tego, do, do tej fajnej gry, jaką jest Project Playtime. Tak, mamusiu. O, kupię ci, synku, tak. A później, a później tak to się kończy, no. Dobrze, że to powiedziałem. Gdzie jest E? Tutaj. Nawet na klawiaturze. Nawet klawiatury używać nie umiem, to co ja jestem.
Ilu? Dzień dobry. Ej, no użyłem H. Shifta użyłem. No, teraz dopiero mi zaliczyło. Nie, mam, ja cały czas naciskam tego shifta bez, pro, bez tego, bez przyczyny. Fuck off! Aż tu se postawię Hagiego, bo ja jestem tak zdenerwowany. Chodź tu. Tak jestem zdenerwowany, że... Że no, gówno w sumie. A ja go slapa mu daję, takie, tak go zeslapuję, że umrze. Tak go slapuję, ale mam dłoń, dłoń rozgrzeszenia, nie wiem. Daję mu z liścia i od razu jest dead. A, bo tam jest wejście, dobra, już idę do niego. Elo typie. Od razu sobie tam pójdę. Ktoś tu był? Chyba nie. Ten typ w ogóle go ratować nie umie, jakiś idiota walony. Który nie umie eksportować, ale to dobrze dla mnie. Easy, nawet nie musiałem boosta na niego marnować, bo to jest zmarnowanie na taką osobę użycie go. Ciśniemy zero na sześć trypartów, a ja ich zabijam jak chcę. No co, nie uciekniesz przed ręką sprawiedliwości. O, dzień dobry. Co tu się stało? Gdzie on pobiegł? Co tu się stanęło się? Dzień dobry, fajna dziura. Chyba hehe, grapaki nie będą działały przez chwilkę. Hehe. Hehe. Hehe.
Ale ładnie kroki ci widać, wiesz? Easy, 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 a zero na sześć tych partów, no i co? No i co, typko? He, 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 he. Chyba ktoś tu dead, nie? He, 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 he. O, ktoś nie uciekł chyba. Double killa powinienem zrobić jakoś. Nie wiem jak, ale powinienem. O, ostatnia osoba została alive. Czy za przypadek, czy mogę wygrać? O, ratuję go. Co jest? Gdzie? Do góry? A, tam, dobra, już wiem gdzie. Chyba w duszy. Chyba w duszę to boli. Mocno boli bardzo. Oj, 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 chyba nie trafię w dziurkę. Czego ktoś tu robi zadanie? Fuck him! On tam spierdzielił. Dzień dobry. Chodź, typie. Nie uciekniesz przed sprawiedliwością. A mą sprawiedliwością jest zabicie cię. Nie używam shifta! W takim miejscu... Ej! Dlaczego mnie zrzuciło? Rozejść się, rozejść się. Wkurzałeś mnie wcześniej, wiesz? Teraz musisz zobaczyć moją sprawiedliwość. Której doznasz na sw- swojej własnej skórze.
Ale mnie zlagowało, no kurde, ale gówno. Elo, typie. To jest coś się przytulić? Chyba tak. I to jak? O, ja chyba tam muszę sobie tego postawić. Mojego małego przyjaciela. Patrolującego teren. Dlaczego oni mają zero na sześć tej partów? Czy coś się zbagowało, czy... Są tacy mądrzy. Survivor spotted. Hihi. Jak coś to czytam to tak, a takim głupim angielskim, dlatego żeby, bo to jest śmieszne ogólnie. Nie powiecie mi, że nie. Co, uciekasz? Co? Ale mnie orobił. Myślałem, że nie przebiegnie, bo tak się zatrzymał. Nie wiadomo co robił. No ja go nie trafię! O, wreszcie. Je, jeden toy part, brawo ludzie. No i co, będziesz dalej pisać noob do mnie? I, idioto? Nie, tamten typ nie rozwalał dosłownie. Ej, on zniknął, ja tu go postawiłem, halo. Ale scam. Jak on deadnął? Tak szybko? On tam sobie biegnie, okej. No mogę, mogę, mogę. Mogę twoją nogę? Co? Nie wiem. Lecz się domyślam. Dzień dobry. sześć, pięć, cztery, trzy. Mogę użyć shifta, nie chciałem, myślałem, że go trafię chociaż raz.
Chodź tu, typie. Jak ja ci nie przybyłem koło ciebie? Dosłownie na to ciebie stanąłem. No i co tam u ciebie? Jak tam ci życie mija? Bo chyba dobrze. Aj, dead no. Dwóch typa żyje. O, wrzucę tam, gdzie jest teraz y, HUGGY WUGGY Mini. Jej! Fajnie będzie się bawić. Z kolegą. Z kolegą. Znaczy, oni w ogóle nie wyszli z tej gry, oni patrzą, jak się gra. Pewnie jacyś koledzy. Z, nie wiem, z czego? Z Hiszpanii. Idzie go uratować. Jestem pewien. Na sto procent. Jak? No ja nie wiem, typie, wiesz co? Tak mi się wydaje, że dziwne rzeczy odwalasz. Jak ja go nie trafiłem? Easy win. Jest. Nemesis. trzysta czterdzieści. dwadzieścia trzy kile, dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt zadanych obrażeń. To było na tyle. Pa.